Za nami już ostatni odcinek tej edycji Rolnik szuka żony. To wyjątkowo udany sezon, rekordowy pod względem nawiązanych bliższych relacji. A co z Klaudią i Walentynem, za których widzowie trzymali kciuki? Produkcja nie chciała wodzić widowni za nos. Fani hitowego programu TVP Rolnik szuka żony musieli się w tym sezonie uzbroić w anielską cierpliwość. Po kilkukrotnym przesuwaniu emisji premierowych odcinków efekt w końcu dało się zauważyć w wynikach oglądalności. Na szczęście dla produkcji ostatecznie były bardzo zadowalające po kilku odcinkach. Finał ósmej edycji Rolnik szuka żony został wyemitowany późnym wieczorem ze względu na transmisję z mundialu. Wytrwali widzowie mogli przekonać się, czy ich ulubieńcy odnaleźli szczęście. Już w pierwszych minutach odcinka osoby, które trzymały kciuki za Klaudię i Walentyna, mogły odetchnąć z ulgą. Mam to, co chciałam. Myślę, że można to nazwać miłością. Zdecydowanie, powiedziała Klaudia już na wstępie. Potem zapytana przez Martę Manowską, czy było warto zgłosić się do programu Rolnik szuka żony, odpowiedziała. Zdecydowanie było warto, bez mrugnięcia okiem. Wyszło na jaw, że relacja rolniczki i Walentyna trwa i ma się świetnie. Spotykają się co tydzień lub dwa, uczucie nie gaśnie. Jeśli kogoś coś boli w tej sprawie, to niestety musi się pogodzić, powiedział wojowniczo rosły Ukrainiec. Oboje podzielili się tym, jakim wyzwaniem jest związek na odległość. Dalej nie jest łatwo. Najgorsze są te pierwsze dni po spotkaniu, ale dobrze nam idzie, przekonywali. Zdradzili również, że planują zamieszkać razem w domu rodzinnym rolniczki po nowym roku. Ten prawdziwy finał będzie u mnie na ślubnym kobiercu i tak, powiedziała szczęśliwa i roześmiana Klaudia. Trzymaliście za nich kciuki?
A day to stop the feeling down, say that the power of love will save us if you stay, babe. Please stay. Look at Her go round about that door. When she comes back, you fall in love. You say I need to know, baby. You say I need to, yes, babe. You say I need to know, babe. You say. Oh, you know it sounds so good, said too easy, it might have to be. Sounds too easy, it might have to be that way for you. We got to find him, 'cause without him my heart will come. So she says, so she says, so she says, now I be.